Nie wierzę, że za nami już ponad połowa wakacji.
Przynajmniej na razie nikt nie może nam rozkazywać.
Hej, dziewczyny!
No, to wykrakałaś, Louis.
Widzicie tę dziewczynę? Z nią moja drużyna będzie lepsza.
Według ostatnich doniesień ugryzła Naomi Osakę.
Nie gram z przegrywami. I nigdy nie przegrywam.
W D2 mają prawdziwy rozmach, co nie? Codziennie wieczorem stańcie przed lustrem i spytajcie siebie, czy dałam dziś z siebie wszystko. Wszystko, co robicie na hali i poza nią, ma wpływ na drużynę. Normalność to ostatnie, czego chcemy.
Chłopaki! Przyszli tu. Tu?
Nasza szkoła jest teraz koedukacyjna? Tak na serio?
Masz pojęcie, jak bardzo skomplikuje to naszą pracę?
Uwaga!
Ci goście są tu od 5 minut, a sądzą, że mogą nas tak lekceważyć.
Kto wam pozwolił wejść na moją halę?
Pani Thomas powiedziała, że możemy.
Mam dzielić moją halę?
To nie jest twoja hala, tylko moja i będziesz musiał się nią dzielić.
Okazało się, że faceci są ważniejsi.
To oni przyszli do naszej szkoły. To nie fair.
Wiesz, co uwielbiam? Jak wkurza się tak, że wychodzi mu żyłka i zaczyna się plątać.
Chcę udowodnić, że nadal jestem najlepszy. Odgwizdałeś techniczny? To twoje 5 sekund? Myślałem, że dam ci powód do dumy i tyle.
Tato, kiedyś byłeś sensacją, a teraz jesteś żartem.
Już nigdy nie dam wygrać strachowi.
Nie zawsze musisz być tym silnym.
Nie umiem ich zainspirować.
Uda ci się znaleźć właściwe słowa.
To, jaką jesteś osobą, jest ważniejsze od tego, jak grasz. Boisz się, co?
Jestem przerażona.
Nie sądziłem, że skończymy dziś tutaj razem.
A ja tak.
O mój...
Wydajesz się być bardzo miła i super. Ale trochę jakby straszna.
To już nigdy nie wróci.
Wow!
Dzięki.
Spójrzcie na siebie nawzajem. Dla tej osoby gracie. Na te osoby możecie liczyć. Kto wygra? Czemu faceci są tacy okropni?
Chciałam być beznadziejny.